Senatorze, dlaczego pan jest za referendum w Bielawie?
Ja nie jestem za referendum.
Nie?
Ja jestem za dobrym rządzeniem w Bielawie. Jeśli jest referendum, to pytanie, z czego wynika? Ano wynika z tego, moim zdaniem, że władza w Bielawie, a konkretnie pan burmistrz, nie porozumiał się w rozwiązaniu tak trudnego problemu przecież, jak edukacja naszych dzieci na każdym szczeblu. Po drugie, niedawno otrzymał środki, z których musiał się rozliczyć 500 prawie tysięcy, które zgodnie z umową, moim zdaniem, trzeba będzie oddać. Zatem, a gdzie przeniesiemy te dzieci niepełnosprawne z tego gimnazjum? Bo pod tym hasłem, pod tym projektem było właśnie dofinansowanie z PFRON-u, tak? Z budżetu państwa. To co? Te dzieci gdzie pójdą? Ja myślę, że może trochę, z czego się cieszę, pan burmistrz przesiąkł leśną szkołą i próbuje te dzieci, jak słyszałem, z roku na rok przesadzać jak te drzewka. To nie są drzewka. Co roku zmieniać szkołę, przecież państwo doskonale rozumieją, dziecko w jeden rok się przyzwyczai, to jest przecież młoda osobowość, ona się kształtuje i dla niego każda zmiana no, rodzi pewien niepokój.
Wiele gmin w Polsce ma problemy i likwiduje lub reorganizuje swoje placówki oświatowe, też wiele gmin na Dolnym Śląsku. Czy pan jest za tym, żeby w tych wszystkich gminach były referendum o odwołanie burmistrza i władz miasta lub gminy?
Proszę pana, pan pozwoli, że będę oceniał sprawy i tematy, które znam. A znam...
A na przykład Wałbrzych jest prezydent z Platformy Obywatelskiej. Pan też jest członkiem Platformy Obywatelskiej i tam są też likwidowane szkoły. Jak pan ocenia działanie prezydenta Wałbrzycha?
Proszę mnie pytać o każdą sprawę, którą znam. Nie znam sprawy Wałbrzycha. Żaden z rodziców, żadna informacja do mnie nie docierała, żebym zaangażował się, bo byłbym gotów, mimo że nie jest to mój okręg wyborczy. Zawsze w swojej pracy staram się z racji doświadczenia samorządowego, społecznego, parlamentarnego podejść bardzo spokojnie, analizując argumenty jednej i drugiej strony. Natomiast proszę mnie pytać o sprawy, które znam. Nie znam sprawy Wałbrzycha. Nie znam pozostałych 800 spraw. Jeżeli się zapoznam, tak jak w sprawie Pieszyc czy Bielawy, wyrażę panu swoje zdanie.
A jak pan ocenia pracę radnych PO w Bielawie?
Pracę radnych, burmistrzów, a także i parlamentarzystów oceniają wyborcy.
No ale pan zna, bo to są pana koledzy, koleżanki, więc na pewno pan ma wgląd jako parlamentarzysta w tym, co się dzieje w naszym powiecie i w naszym okręgu wałbrzyskim.
Ależ zdecydowanie, sam pan zauważył, że nie tylko w służbie zdrowia, także w oświacie, ale drodze krajowej numer 8. Oczywiście, że moją rolą podstawową jest praca w parlamencie, natomiast po powrocie tutaj zajmuję się każdą istotną sprawą z punktu widzenia mieszkańca. Zatem Radni Platformy Obywatelskiej podejmują własne decyzje związane z funkcjonowaniem tego miasta. Jeżeli mi sygnalizują, żebym doradził, zawsze jestem otwarty. Mało, w wielu zadaniach pan burmistrz się zwracał i uzyskał moje wsparcie. Tym razem wnosiłem, także dzisiaj, nie można tkwić w błędzie, nie można iść przeciwko wszystkim w swoim mieście i zaproponowałem, aby unieważnił tą uchwałę. Lepiej z błędu wycofać się, niż nim trwać. Także radni Platformy podjęli decyzję przeciwko.
Platforma Obywatelska nie była widoczna zbyt bardzo w poprzedniej kadencji. Oświadczenia się pojawiły tuż przed wyborami, a ich praca była tak rzadko pokazywana, no bo nie było zaangażowania i komunikacji przez media ze społeczeństwem.
Tutaj mam odmienne zdanie. To być może było niefrasobliwe nieinformowanie albo rzadkie o pracy naszych radnych, natomiast moja wiedza mówi troszkę zupełnie co innego i zachęcałbym do spojrzenia i w protokoły sesji, ale także w materiały. Naprawdę i poważnie proszę o to. Na pewno ma pan rację w jednym. Tak, trzeba informować w szerszym zakresie częściej o tym, co radni, jak pan zauważył, Platformy, ale myślę nie tylko, z danego ugrupowania, jak pracują, bo to też jest ich ocena i tutaj z panem się zgadzam.
Znaczy
Ale co do ilości spraw, przedstawiania własnej pomysłów, to byli jednak aktywni.
ale jak to nie żyje w mediach, to po prostu tego nie ma.
Tak, i tu z panem się zgadzam. Natomiast jest to dobra, myślę, uwaga i postaram się przy najbliższym spotkaniu przekazać radnym Platformy Obywatelskiej, ale nie tylko koalicyjnych sprawach powinni informować. To dlatego proszę się nie dziwić, że teraz jak jest referendum, to są wyraźnie chcą powiedzieć dlaczego.
No, ale dopiero jak jest referendum, wcześniej nie było widoczne żadnych oświadczeń podsumowujących sesję. Na przykład brakowało podsumowania wyjścia radnych sesji. Mogli na schodach zorganizować konferencję prasową, że chodzimy dlatego i dlatego.
I tutaj z panem się zgadzam, tak jest, ale jak pan widzi, jak...
A potem były pretensje do mediów, że media są nierzetelne, że nikt nie zapytał ich. My czekaliśmy do końca i pytaliśmy po sesji wszystkich po kolei. A że radnych opozycyjnych nie było, to już nie nasz problem.
Oczywiście ja tu nie zamierzam państwa obarczać jako media, że to nie jest ten problem tych, którzy tak zdecydowali.
Panie rzeczniku, uczestniczył Pan w konferencji parlamentarzystów w Bielawie. Jak Pan ocenia tą konferencję?
No, porównując tą konferencję do poprzedniej, to można to określić jednym zdaniem. No, ten sam teatr, tylko aktorzy się zmienili. No, hasła, które padały podczas tego spotkania, no, niczym się nie różniły od poprzedniej konferencji. No, tym razem byli to parlamentarzyści, chyba grupa inicjująca referendum uznała, że poprzednia konferencja była przysłowiowym takim medialnym kapiszonem, niewypałem i teraz trzeba, powiedzmy, użyć większych armat w postaci posłów i senatora. No, powiem tak, Bardzo się cieszymy, że do Bielawy w końcu przyjechali parlamentarzyści. Tylko szkoda, że akurat przy takiej okazji, bo wcześniej przez wiele lat no, praktycznie nie byli obecni w naszym mieście. Nie pomogli przy realizacji żadnej inwestycji, nie pomogli pozyskać funduszy, czy to rządowych, czy to z Unii Europejskiej, nie pomogli także z załatwieniem podstrefy ekonomicznej. Teraz pojawiają się w momencie, kiedy jest referendum i przyjeżdżają i mówią do mieszkańców, że damy wam jeszcze jedną szansę, bo wcześniej pomyliliście się w sumie 4 razy, bo burmistrz Dźwiniel jest czwartą kadencję burmistrzem, więc damy wam szansę naprawienia tego błędu i wybrania najlepszego kandydata, najlepiej z Platformy Obywatelskiej i PiS-u.